Siema widzowie, jesteśmy i rozpoczynamy nową grę w Minecraft. Jesteśmy już na nowym komputerze, więc wszystko mi będzie śmigało. Nazywamy to Survicraft. Mam nadzieję, że już nikt nie nazwał tak swojej serii. Jak ktoś nazwał, to, to już zmieniam nazwę. Przetrwanie i to wszystko. Nie będziemy oczywiście zezwalać na polecenia, bo nie będę używał żadnych komend. Możemy zacząć. Pamiętajcie, że gramy na nowym komputerze, na Lenovo, na, i to ten komputer jest stacjonarny. O! Ja nie mogę. No super początek, ale nic mi to nie zadało obrażeń. To dziwne. Dobra, podbudujmy się tutaj. No, abym taką deskę zaliczył na samym początku. Dobra, wychodzimy. I będziemy zbierać już pierwsze drewno. Dobra. Yy, musimy się oczywiście rozejrzeć. Nawet nie mogę kliknąć F pięć, aby zobaczyć swojego skina, ale teraz mogę. Dobra. Nie mam jeszcze Optifine'a wgranego, więc będzie mi deszcz lał co chwilę. I bardzo mocno się oduczyłem grać w Minecrafta, bo bardzo długo nie grałem. Hmm. A już nie mówię o parkurach i w snajpowaniu. W tym jestem właśnie najsłabszy. O wiele lepiej mi idzie budowanie, tego nie zapomniałem. I całkiem dobrze mi idzie. O, no i ile owiec tutaj. Ale ja od razu już sobie zrobię kamienne rzeczy. Nie ma jakiegoś kamienia na zewnątrz? No, chyba nie ma.
Mamy? Taki set nam powinien wystarczyć na sam początek. Wychodzimy z dziury, dziury. No i oczywiście tłuczemy owce. No ale na trzy hity z siekiery jeszcze zadawając krytyczne obrażenia. O, ta już poszła na hita. I ta też pójdzie na hita. Poszła. Super. Dobra, zrobimy łóżko. Bo ja zawsze, kiedy coś zrobię, kiedy czegoś nie zrobię wcześniej, to mi się nie chce tego zrobić później. Dobra. Teraz musimy niestety rozwalić kilka zwierząt do jedzenia. Dobra, dawaj jakąś krowę. Krowy dawają najwięcej życia. Wow, super pagórek tutaj, ale nie będziemy się jakoś blisko osiedlać. No ale teren jest naprawdę super. Przede wszystkim bym chciał się osiedlić w jakiejś wiosce. Więc na pewno się jakąś wioskę zaklepię. No i oberwałem jak zwykle. W ogóle też T V P mi dobrze nie idzie. Czyli yy, bicie się z mobami. Ja bym prędzej zginął niż jakiś zombie jakby mnie zaatakował. A już nie mówiąc o tych creeperach, które mogą wybuchnąć w każdej chwili. Nawet może w dzień się czają jakieś creepery. Co jest? Ja, ja tej świni zadaję krytyczne obrażenia. Dobra, teraz będzie na hita. A owce jakoś na hita idą. Czy świnie są bardziej wytrzymałe? A teraz nawet jej nie trafiłem. No mówiłem, że w snajpowaniu jestem najsłabszy w Minecrafta. W ogóle już jestem do niczego w tego Minecrafta. Dobra, co ja gadam. Patrzcie, teraz tutaj nie doskoczę. Ej, doskoczyłem. Ale pa, tutaj są szkielety. No, już tutaj jest jakiś zombie. Dobra, nie trafi mnie, nie trafi. No nie trafi. My mamy też łowca potworów. O nie, już jakiś szkielet mnie atakuje. Ja kurde, jak w Fortnite, klikam shift. Dobra, będzie chciał mnie zatłuc pewnie.
Wskop-, wkopiemy może gdzieś się w skałę, zostaniemy tam z, ze dwa trzy dni, poszukamy jakichś surowców, żelaza, no i pójdziemy dalej szukać jakiejś wioski. Chyba że teraz natrafimy na jakąś wioskę. Niestety jeszcze nie ogarnąłem sobie robienia pauz w nagrywaniu. Chyba nie muszę tłumaczyć, co to jest cięcie. Każdy o tym wie. Dobra. Dawaj, dawaj to. E, ile, ile razy ja ją walnąłem, tą krowę? No już nie mówię o zadawaniu krytycznych obrażeń, wtedy jestem już do niczego. Kolejne świnie, ale już mamy wystarczająco jedzenia. Więc dobra, gdzie sobie walniemy pierwszą tymczasowszą chatę? Ja na razie mam połowę życia, więc nie jest dobrze, jest bardzo źle. Ale tu wysoko. Dobra, wkopiemy gdzieś się tutaj. Żelazo jest! Tylko jak zaraz tutaj będzie jakiś creeper. Najbardziej się tych creeperów właśnie boję. Dobra, zrobimy sobie piecyk, przepalimy sobie od razu całe żareło. No jeszcze wungiel na start. No to jest seed do, do wybrania. Do przechodzenia Minecrafta. Dobra, gdzie tutaj mamy piec? Tutaj. Dobra. Lecimy z tym, tylko ja już nie będę miał drewna. Oczywiście to, to sobie jeszcze trochę powiększymy. Dobra. Dawaj, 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 to się tak wolno przepala. Dobra, teraz będę miał prawdopodobnie całe życie. Czekajcie, wszystko dobrze? Wszystko dobrze. Okej. Dobra. Oczywiście muszę sobie ogarnąć tarczę. Dobra, tam widziałem żelazo. Proszę, żadnego szkieleta nie chcę tutaj. Dobra, podkopię się tak. Proszę, nie jedno. No i jedno. Czekajcie, przekopię. Nie, nie, nie. Dobra, ale będę mógł sobie chociaż tarczę zrobić. Wykopiemy jeszcze trochę tego, aby zrobić sobie jeszcze jeden piecyk, w którym będą się właśnie przepalały surowce. Dobra, idziemy.
No w sumie... A dobra, robimy kolejny piec. Może stać tutaj tymczasowo. I czym to przepalić? O, drewniany kilof, super. Szkoda, że nie mam tego Optifine'a. Hmm. Nawet nie mam drewna, aby sobie tarczę zrobić. Dobra, idziemy szybko po surowce. Już dziesięć minut nagrania? Co jest? Czy czas ludzie przyspieszyli, czy co? O, tam jest z ulem, więc wolę tego nie tykać. Zbierzemy sobie od razu trochę więcej surowców, czyli oczywiście mam na myśli drewno. Dobra, jeszcze tutaj. Ja, na pe-, ja, na, ja nie lubię bardzo ścinać takich dużych drzew w Minecrafcie. To mi sprawia zawsze ogromny problem. O, na przykład tego. Ten, to, to, no, to nawet może być fajna ozdoba. Dobra, jeszcze sobie te drzewko zetniemy. Myślę, że będzie dobrze. No, jeszcze sadzonka wypadła. Super. Tylko nie wiem, tylko nie wiem, czy ja teraz się nie zgubię. To było gdzieś tam, tak? Tak, to było tutaj. O, już noc się robi, dobra. Gdzieś tutaj. Ale gdzie? O, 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 tak, to jest tutaj. To miejsce. Dobra, śpimy. Mamy postęp słodkich snów. Więc dobrze. Robimy oczywiście sobie tarczę. Oczywiście w drugą rękę. I myślę, że możemy chyba zaryzykować. Tylko potrzebuję więcej żarea. Jazda z żarełem. I więcej węgla. To też się przyda. O, bewsztyki sobie przepalę. To daje najwięcej, wiecie, tego, życia. Ej, ale tutaj już nie ma węgla. Jest, jest węgiel. Tylko bym chciał trochę więcej żelaza znaleźć, aby sobie już dzisiaj zrobić jakiś kilof czy coś. Dobra, na razie gramy sobie na easy. O! No co my tutaj mamy? Żelazo.
No więc będzie na kilof. Będę mógł sobie zrobić kilof. Zróbmy sobie takie zadanie, przynajmniej z, z dziesięć sztuk żelaza bym chciał znaleźć. Taki fajny start sobie zrobimy. Już na wstępie będziemy mieli żelazo. Jak, jak ja już sobie ogarnię, ogarnę w pierwszym odcinku jakieś tam e, kilka sztuk żelaza, to jestem już zadowolony. To już chociaż jakiś pożytek. Dobra, trochę muszę uważać na creepery. Ale mamy jeden problem, to jest taki większy cave. Więc muszę bardzo uważać. Patrzcie. Nie wiem, czy widzicie te podłoże żelaza. Ja bym bardzo chciał je zebrać, tylko pewnie jakiś szkielet mi zeskoczy. Tak jak tutaj na przykład i widzę zombiaka. Ale tam widzę kolejne żelazo. Tak kusi tutaj iść. Dobra, shift. Na pewno nie będę brał pochodni w drugiej ręce. Fajnie było, jakby była jeszcze jedna ręka. Trzecia. Nie, no to już by w ogóle było nielogiczne. Dobra, zejdziemy sobie po to żelazo. Nie wiem, czy widzicie. Oczywiście stawiamy pochodnie. Dobra. Tutaj nie chcę zniszczyć za bardzo terenu. Hop. O nie. Już słyszę ten odgłos zombiaków. Tam się jeszcze krypcio czai. I jak mi tutaj creeper zeskoczy, to ja dostanę zawału serca. Dawaj. Ja to już nie idę, no bo trochę ucierpiałem. No, gdzie mi się tutaj pakujesz? Dawaj. No, ile ty masz życia? Dobra, zginął w końcu. Okej. Teraz tutaj idziemy. No, więc będziemy mieli trochę żelaza. Nie wierzę, że ja schodzę tutaj specjalnie po kilka sztuk żelaza. No w sumie sam początek. Dobra, patrzę, czy tutaj nikogo nie ma, bo jestem takim bojdutkiem w Minecrafcie. Hmm, cztery sztuki, myślałem, że będzie więcej. Tam jest jeszcze creeper, ale w ogóle mamy tarczę, zapomniałem. Dobra, schodzimy powoli. O nie, pochodnie. A, w sumie możemy sobie patyki zrobić. Ja, ja bym nie chciał mieć już pierwszej śmierci w pierwszym odcinku.
Tam był gdzieś creeper. O, dwóch creeperów tam jest. Dobra, schodzimy powoli. A w ogóle mamy tarczę, więc fajnie. Dobra, to jakieś bezpieczne zejście. Dobra. Hop. Proszę. Te creepery to są samobójcy. Nie wiedzą, co robią. Tracą swoje życie, które chcą tylko przeznaczyć, aby kogoś zabić. To jest tak samo jak pijak. Spowoduje wypadek, no i sam w tym wypadku może zginąć. Strasznie się boję tam iść. Ja tylko tutaj idę po żelazo. Jak będą tutaj tylko dwie sztuki żelaza. O nie, coś mnie bije? Nie, to tylko ten blok. Dobra, ja muszę coś sobie zjeść. Okej, dobra, na, na easy. Dawaj, proszę, żadnego creepera, proszę. No gdzie w końcu było to żelazo? Tutaj tak niewygodnie się idzie po tych jaskiniach. Ja pierniczę. Dobra. Nikogo tutaj nie widzę. Trochę też oświetlę, aby nikt tutaj mi się nie respił. Dobra, kopiemy. Proszę, nie dwie sztuki. Nie, proszę, nie, nie. Ja tutaj przyszłem tylko po dwie sztuki, a ile mamy? O, już jedenaście. Więc dobra, możemy chyba wychodzić. To jest taka nasza pierwsza, e, pierwsza wyprawa do jaskini. Myślę, że jak najbardziej udana. Ogarnęliśmy sobie żelazo, więc dobra. Jeszcze tam miedź. Nie wiem, czy coś będziemy budować z miedzi. No ja bym bardzo chciał coś sobie wybudować. No bo w tej serii bym chciał budować trochę takim, takim innym akcentem. Po prostu będę budował z kolorowego betonu. Mm, wiecie, jak tam, jak tam Wojanowice. Nie, jestem za słaby w parkury. Drewnem się nie chcę naprawdę podbudowywać. O, jeszcze żelazko tam jest, żelazko. Nie, nie żelazko, tylko wungiel. Wungiel. Dużo jest tego węgla, bo jak jest dużo, to wszystkiego oczywiście nie zbiorę. No już piąty level mamy, super. No, spoko start, nie?
Dobra. Jeszcze, jeszcze sobie to wykopiemy. Bym chciał może przyjść na jakąś wyprawę po węgla. Po węgla, abym miał więcej pochodni. O nie, ja tutaj nie chcę się już przekopywać. No dobra. Jak musimy, to musimy. Trochę też niszczę teren. Ała. Skoczyłem i oberwałem. Dobra. Nie chcę tutaj tego terenu psuć, naprawdę. Jesteśmy, moi drodzy. Sorry, że się tak mało odzywam, ale bardziej się skupiam na grze. Dawaj. No nie, nawet tam nie skoczyłem i jeszcze tutaj. No po prostu właśnie. No. Tak się oduczyłem grać w tego Minecrafta, że to jest niepojęte. Pamiętam, że no nie no, sto osiemdziesiąt może jeszcze nie umiałem, ale hmm. może mi się kiedyś udało. No sto osiemdziesiąt w Minecrafcie. Ja tylko umiem w sto osiemdziesiąt w Stumble Guysach. Ale parkour. Mamy taki challenge. Nie mogę przekopać żadnego klocka. Tylko po prostu robię parkour. Teraz tutaj skaczemy. Nie! Jestem najsłabszy w Minecrafta. Nie. O nie, jeszcze pada deszcz. Wiem, że można ten deszcz wyłączyć, ale tylko gdy się ma tego Optifine'a. Dobra widzowie, więc dzisiejszy odcinek będziemy kończyć. Deszcz nam jeszcze psuje tutaj zabawę całą. Czekajcie, gdzie jest ta nasza baza? O, jest. Więc dobra, tym akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się i na razie.